Ronda zyskują zwolenników i samorządy chętnie je robią. W Ostródzie trwa przymiarka do dwóch. Na zbiegu ulic Mickiewicza Olsztyńska i na odcinku Olsztyńska-Drwęcka.
Budowa dwóch rond w połączeniu z drogą to prawie orientacyjnie 8 milionów, z czego można połowę otrzymać z Funduszu Dróg Samorządowych. Wstępnie jak gdyby rady porozumiały się w ten sposób, że ten wkład własny będzie podzielony na dwa samorządy, powiatowy i gminny miejskiej, no ale to musi być decyzja pana burmistrza.
Wówczas kwestia 2 lat i ronda będą gotowe. Podobnie kształtuje się inwestycja w Ostrowinie. Również jej finał można przewidywać w 2022 roku.
Niedawno podpisaliśmy nową umowę na przebudowę drogi do miejscowości Ostrowin wraz z remontem mostu. Całkowity koszt tej inwestycji to 3 miliony 600, z czego 50% dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych.
Plany inwestycyjne związane są z jeszcze jednym odcinkiem. Na terenie powiatu ostródzkiego zmodernizowanych dróg przybywa, ale wszystko w swoim czasie. Decyzje muszą spotkać się z akceptacją i rezerwą finansową.
Złożyliśmy dwa wnioski, duże wnioski, to dotyczy połączenia drogowego pomiędzy gminą Morąg a gminą Miłakowo. Czekamy na rozstrzygnięcie. To są duże wnioski, kilkunastomilionowe. Jesteśmy w porozumieniu z gminami, które będą dofinansowywać to zadanie.
Ostróda poszła w kierunku Iławy. Tam ronda powstały dużo wcześniej i sprawdziły się. Teraz po sąsiedzku ruch kołowy odbywa się coraz częściej nie tylko w mieście słynącym z jeziora Jeziorak, ale także tu, przy chwytającym za oko Jeziorze Drwęckim.